Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, oczywiście z lasu. Wróciłam na to miejsce, co byłam ostatnio. Zobaczcie, jak to się prezentuje z daleka. Hmm. Dróżka w lesie, dojazd jest. Papa. Tu jakiś plastik od samochodu. No wygląda to, jak sami widzicie, nieciekawie. Tu też sama papa. Już porozrywane worki. Hmm. A ja zmierzam... O, tutaj jest jakiś kołpak. A ja zmierzam do tego miejsca dzisiaj. Wzięłam ze sobą dwa worki. Ech. Ile się posprząta, to się posprząta. Tu jest jakiś steropian. Ech. No, dużo jest tego. Jest tego, jak sami widzicie. Hmm. Tu już ta folia, czy to worki były, słuchajcie, one już są porozrywane. Hmm. Na drobne części. I to tak. Tak, zobaczcie, jak to się kruszy wszystko. To się kruszy w ręku, patrzcie. Będzie się dalej kruszyć, jak to tu zostanie. To może ja się dzisiaj zajmę tą częścią. Zobaczymy, ile tego mi wejdzie. Tam też folia. Hmm. No nic. Worki. Tu mam dwa worki, jedna torba. Na szkło wzięłam, bo tutaj szkło jest, szkła jest mniej, jak wcześniej patrzyłam. No ale może być różnie, tak? Zobaczcie, jaka ogromna folia. Hmm. No jest tego. Tu też jest. No i tak jak okiem, nie? Sięgnąć. Tam też jakaś folia leży. No trochę pracy będzie. Tak naprawdę sama nie wiem, od czego zacząć, ale chyba zacznę właśnie od tego. Od wyzbierania tej folii.
Ten kawałek do worka już ogarnęłam. Ale zobaczcie, wór jest ogromny. Największy worek wzięłam. Te dwa worki, jakie mam. Tu już jest czysto, tu już jest czysto. Ale powiem wam, że to jest taka robota dla cierpliwych. To wszystko się kruszy w ręku, w dłoni. I te drobiny jest bardzo ciężko wyciągnąć. Wiecie, co to jest? To jest jakiś, na tym materiale jest jakiś wzór. To już latami tutaj leżało, ale na pojedynczych takich małych skrawkach jest jakiś wzór. Jak coś kojarzę, słuchajcie, czy to przypadkiem kiedyś na ścianach się czegoś takiego nie, nie kładło? Hmm, nie wiem, jak to się nazywa, ale wydaje mi się, że to na ścianach było kładzione i później takie coś zdejmowane. Coś a la tapeta, ale zobaczcie, i to się wszystko kruszy. Zalegając tu przez na pewno wiele, wiele lat. Hmm. To już popękało. I jak biorę, czy muszę starać się tak w całości wyciągać, to akurat jest pod spodem. To jest lepiej. No jest tego, jest tego, zobaczcie. Same takie, o, takie drobinki, patrzcie. Tu, tu. Najgorsze jest to, że nie raz i nie dwa jakieś zwierzęta pomylą to <clears throat> z pokarmem i po prostu spożywają takie śmieci, tak, zalegające w lasach. Więc wyobraźcie sobie, co się dzieje z nimi później, jak taki śmieciuch trafi do ich układu pokarmowego. No właśnie. No, worek się zapełnia. Ale dłubanina, że hej. Pomalutku, pomalutku. Jak to się mówi, mierzmy siły na zamiary. Mam nadzieję, że dzisiaj ten teren, o ten, ogarnę. To już będzie coś. No nie, to miejsce nie, nie wygląda fajnie. I to najgorsze, że to się tak rozpada, słuchajcie. Zobaczcie te drobinki. No wiadomo, że aż z każdą taką drobinką nie będę walczyć. Ale to, co zauważę, oczywiście zabiorę, tak? No bo też liście przykrywają, no musiałabym to przeorać, no ale no nie, w takie rzeczy. O, zobaczcie, widzicie? Tu jest jakiś wzór. Patrzcie. Od spodu jest tak, a tu jest jakiś wzór. Hmm.
Ja coś kojarzę. Kiedyś się z tym spotkałam właśnie na ścianach. No, no dobra. O, i patrzcie, jak się liście odgarnie. No ale gdyby to tak chcieć każdą taką drobinę i jeszcze grzebać w tych liściach, no to myślę, że noc by mnie tu zastała. A i tak szybko się robi ciemno, ale na szczęście jest słoneczko. dziesięć stopni czy jedenaście stopni jest na plusie. Jest po prostu wiosna. Słuchajcie, jest wiosna. No taka pogoda. A czwartek, piątek, sobota i niedziela śnieg był u mnie. Tak. No nic. Pracuję dalej. Słoneczko mi towarzyszy. Ptaszki mi nad głową ćwierkają. Tam to jeszcze postaram się dzisiaj zabrać. No już Wam pokazuję, jak to się przedstawia. Zobaczcie, tyle terenu już zrobiłam. To wszystko jest już czyste, elegancko. Został mi tamten odcinek. Ech, cały wór napakowałam. Ten ogromny. Jest bardzo ciężki. O, ale zobaczcie tu. Widzicie, jak ten wiatr roznosi to wszystko. E, jeszcze Wam chciałam coś pokazać. Zapewne to wszystko było w workach. No i to się rozpadło. Patrzcie, teraz Wam pokażę, jak to wygląda. To jest właśnie to, jakieś różyczki. Hmm. Widzicie? O, takie paski. A swoją drogą powiem Wam, że przejeżdżał koło mnie dwa razy samochód i tam się zatrzymał. Ktoś mnie chyba obserwuje z daleka, co robię. <laughs> Takie mam wrażenie. E, no bo wiadomo, osoba, która sprząta las, rzadko jest widywana. Takie zjawisko częściej, myślę, można spotkać osoby, które zaśmiecają las. I ten samochód kilka razy koło mnie przyjechał, a teraz tam stanął sobie. No nic, ja sobie działam. Hmm. I tyle. A drugi wór prezentuje się tak, jak sami widzicie. No jest tego. Tu też takie worki już pozabierałam. Jeszcze tylko tamto chcę zabrać. Tu chyba będzie tego sporo. Ale bez porównania, prawda? Tam moja reklamówka.
No i zobaczcie, jestem tutaj od drogi, tej dróżki leśnej. I to jest ten teren, ten odcinek, który posprzątałam dzisiaj. No i spójrzcie, jak to wygląda. Jest tak, jak powinno być w lesie. Jest czysto. Tu wszystko ogarnęłam. Zobaczcie. Jest elegancko. Na szczęście, wyciągając te różne folie z tego miejsca, nie wchodziło to w głąb ziemi, to wszystko było na wierzchu. No i zobaczcie, tu były te folie, też je zabrałam. O tu, dokładnie, tu się znajdowały. W tych foliach była normalnie ziemia. To wyrzuciłam tą ziemię. O, tu jeszcze jest jakaś folia, to przeoczyłam. Ale to następnym razem. Tu jakieś plastiki, zobaczcie. To się weźmie też następnym razem. Styropian jeszcze mi zostanie. Hmm. No takie drobiny tutaj dookoła. Tu też właśnie, zobaczcie, też jest to samo, co dzisiaj zabieramy. Tu nie wiem, co to jest. Jakiś stary worek? Hmm. Zlokalizowałam do tej pory jedną butelkę szklaną. Na razie będzie czekała na mnie, ale może dla bezpieczeństwa ją położę tam. Ech. Takie coś jeszcze, ale już nie mam miejsca. No i tym miejscem się zajmiemy następnym razem. Ech. Powierzchownie, żeby to wszystko zebrać. No ale zobaczcie, tu, gdzie okiem sięgnął, są śmieci. Tam jakiś zderzak leży. No zderzaka, no to ja wiadomo, że ja nie zabiorę. No jest tego. Ale ja zrobię ten teren, nie wiem, jeden raz jeszcze przyjadę, czy dwa, zobaczymy, jak to wyjdzie następnym razem. No bo dzisiaj te dwa wory tam postawiłam, są pełne. Nie mogłam otrzepywać tego z liści, z ziemi, bo to się rozpada. I narobiłabym sobie jeszcze więcej roboty. Więc niby ala plastik, ale ciężkie te wory bardzo są. No zobaczcie, jest tego Duże worki. Hmm. Podjadę sobie tutaj autem, zapakuję i co? I już nawet stąd ten teren zaczyna przypominać las. Także dzisiaj taka praca w lesie. Piękna pogoda, więc trzeba korzystać. Dziękuję za Wasze towarzystwo. I co? Do zobaczenia oczywiście niebawem z lasu. Pomalutku się ogarnie. Tej papy niestety nie dam rady, ale może ją poukładam, zobaczymy. Jak, co zrobię z nią, jeszcze nie wiem, bo to jest ogromny ciężar. No nic, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa. A to auto tam stoi.